Jest z nami Karolina. Karolina ze złotym medalem Mistrzostwa Polski Juniorów. Zadowolona chyba.
Bardzo. <laughs>
<laughs> Powiedz, ostatnia walka najtrudniejsza? Która walka była twoim ostatnia?
Ostatnia była najtrudniejsza.
Ale w niej sobie bardzo ładnie radziłaś.
No.
Czysto, dużo przepuszczania, ładne kontry. Tak to miało wyglądać? Tak?
Tak, taki był plan.
Taki był plan. Jak ocenisz w ogóle cały twój start na mistrzostwach?
I jestem z siebie zadowolona. Bardzo mi się podobało i no.
Super. No to teraz muszę zapytać o chwilę odpoczynku, bo to tak tradycyjnie zawsze jak są jakieś zawody, później trzeba odpocząć. Będziesz odpoczywała dłużej, czy wracasz od razu na salę?
Mam 2 dni odpoczynku, jutrzejszy i pojutrze i wracam na salę.
Czyli nie ma odpoczynku stricte, nie jedziesz na wakacje, cały czas boks, boks, boks.
Nie, <laughs> nie. Tak.
Kiedy się możemy spodziewać twoich kolejnych startów?
Na Gliwicach.
Czyli Gliwice, no to już niedługo, zaczyna się turniej, także do zobaczenia u Henryka Wilka.
No, zaraz tak. Dziękuję bardzo.